Jesteśmy już za oceanem, już mamy połączenie z panią Elą Nowalską, jak w każdy poniedziałek w tematyce wewnętrznego rozwoju człowieka. Elu, witam cię cieplutko, słonecznie, no i ciągle sierpniowo.
Dzień dobry, witam Ciebie, witam Państwa bardzo serdecznie.
No i tak zawsze zastanawiamy się, o czym porozmawiać, jaki temat wziąć, abyś Elu rozwinęła go na antenie. I życie samo przynosi, bo tak z jednej strony wkłada się bardzo dużo wysiłku, bardzo dużo ludzi, no i świata duchowego, istot duchowych pracuje nad tym, żeby świat się zmieniał, nasz świat ziemski w pozytywnym kierunku. I wielu ludzi robi to lepiej czy gorzej, bo jest to proces oczywiście, ale już samo staranie przynosi efekty i zadowolenie, aż tu nagle w tym świecie, który nas otacza, no przychodzą takie porażające wiadomości, sytuacje, gdzie aż serce pęka człowieka, no chociażby to, co się wydarzyło w Polsce teraz, czyli to tragiczne, katastrofalne zatrucie Odry i nie tylko okazuje się, i wszystkich dopływów. Straszne rzeczy. Jak sobie z tym radzić? Jak świat duchowy, no nie wiem, wskazuje drogę do przejścia mimo wszystko, a być może nie przejścia, tylko podniesienia jakiegoś alarmu wobec tych sytuacji?
No, teraz na świecie dzieje się bardzo dużo, bardzo różnych rzeczy, bo gdy przeglądam nagrania na YouTube, to co i raz wyskakuje mi film pokazujący, że gdzieś spadły gradowe kule, ulewne deszcze, zmyły miasto, poprzestawiały samochody, zatopiły. Gdzieś znowu jest susza i wysychają rzeki, jeziora. No a w Polsce ostatnio temat, tak jak powiedziałaś, zatruta przecież no, bardzo ważna, ogromna rzeka Odra. Do tej pory, z tego co wiem, to jeszcze nie wiadomo do końca na skutek czego to się stało. Są przypuszczenia, że może to być jakaś substancja z beczek, które właśnie odkryto na dnie Odry, nie wiadomo jakiego pochodzenia i co tam do końca w nich jest. Może to jest wina działania jakiegoś zakładu pracy. No, na pewno będzie prowadzone w tej sprawie określone dochodzenie. Natomiast człowiek w końcu musi zrozumieć, że nie może być egoistą. My przecież ciągle mówimy o tym, że trzeba szanować, ale szanować wszystko. Szanować ziemię, szanować naturę.
Matki Ziemi, szanować człowieka, szanować życie, szanować siebie, szanować nawiązane relacje, z szacunkiem podchodzić do tych relacji, które dopiero będziemy zawiązywali, po prostu szanować. To tak się kiedyś bardziej nazywało, posiadajcie ludzie pewną kulturę osobistą, bo można się bardzo wyedukować w znawstwie definicji i rozwiązywania różnych skomplikowanych zadań, ale bez tej kultury to szczerze mówiąc trochę smutno wygląda ta nasza rzeczywistość. Bo z jednej strony tak, trzeba się edukować, ale z drugiej strony my musimy szanować, szanować, po prostu szanować to, co mamy teraz, bo to jest dla nas, owszem, bo my tu jesteśmy, żyjemy, ale to też jest dla kolejnych pokoleń. I tak naprawdę, mimo że ludzie kochają akty własności ziemi, majątków, jakiejś przestrzeni, to nawet jeżeli mamy te akty własności, to ziemia jest naszą wspólną własnością. To tylko ludzie wymyślili, że ją sobie podzielimy na kawałki i teraz to będzie twoje, a to będzie moje, a tamto to nikogo. <clears throat> I jeżeli nie przerobimy tego tematu, bo jeżeli nawet jesteś właścicielem jakiegoś rejonu, to masz go szanować, bo jak się okazuje, jest teraz potrzeba, żeby były łąki. No więc nawet w miastach są różne skwerki, na których sadzi się z nasion te wszystkie kwiaty, które kojarzą nam się z łąką. Ostatnio gdzieś przeczytałam, że łąka potrafi wyprodukować nawet więcej tlenu jak las. Nie będziemy się prześcigali, kto co produkuje i ile, ale powinniśmy zrozumieć, że my bez natury dobrze prosperującej w zdrowiu i pomyślności, to nie za bardzo mamy ciekawe wizje na przyszłość. Wiele badań sugeruje ludziom, i bardzo dobrze, że istnieje wrażliwość drzew, roślin, że one się komunikują, że wysyłają sobie sygnały, że one też są innego rodzaju, ale jednak osobowościami. One reagują, one wykonują przeogromną pracę. My nie możemy myśleć tylko o sobie. No i cóż, rozumiem, że znajdą kogoś, kto jest odpowiedzialny za zatrucie Odry, która będzie musiała kilkadziesiąt lat dochodzić do stanu dobrego swojego funkcjonowania.
bo takie rzeczy muszą być wyjaśnione. Ale rozmawiam niedawno z Polką mieszkającą w Hiszpanii, która mi opowiada o tym, że w czasie suszy ktoś poszedł do lasu i z jakiegoś powodu zapalił w lesie pod drzewem 3 świeczki, a potem się okazało, że te świeczki pękły, rozlała się cała substancja, no i co? I ogromny pożar w Hiszpanii. Pożary, o których słyszymy, że co i raz gdzieś wybuchają na świecie. Czasami jest tak, że no gdzieś jakiś okruszek szkła, no ale pytanie, po co ludzie szkło w ogóle gdzieś zostawiają w lesie, to też przecież ważny temat. No ale też idą i rzucają niedopałki. Czasami są świadome podpalenia. To jest przerażające. Ja bym to nazwała brakiem kultury, po prostu brakiem kultury. Społeczeństwo powinno zwracać uwagę na edukację kulturalną, na właśnie ten szacunek, który wyrażamy do wszystkiego, co nas otacza i do samego siebie, do życia również, a nie nonszalancję. No ale cóż, póki co mamy to, co mamy i trzeba ratować ziemię, ratować naturę ziemi. Są akcje sadzenia drzew, ludzie zaczynają w ogrodach dużo drzew sadzić. Mój sąsiad mówi, nie koszę trawy, niech rośnie, no bo bardziej chce mieć łąkę niż wykoszony równotrawnik. W miastach zaczyna się w Polsce robić moda na to, że jak wcześniej były wybetonowane to i całe rynki w betonie, to teraz zrywa się ten beton, kostkę brukową i w to miejsce sadzi się drzewa. Okazuje się, że to też sporo kosztuje, no ale nagle przychodzi do głowy, że nie ma cienia, nie ma drzew. No w ogóle jak wygląda to miasto całe w betonie. Jeżeli gdzieś w jakichś miastach prowadzona jest mądra polityka, dzięki której ludzie jak wyjdą ze swojego domu, to po prostu idą do parku, mają kwiaty i jest ta łąka i jest po prostu wszystko to, co kojarzy nam się z pięknem funkcjonowania naturalnego ziemi, to bardzo dobrze. No ale cywilizacja się rozpędziła, my wszystko upychamy, miasta są zapchane. Fajnie wygląda to na zdjęciu, bo świetlistość, budynek prawie przy budynku, sznur samochodów jedzie miastem, tylko że w czymś takim do końca nie da się żyć. To jest dobre może na kilka godzin, na krótki dystans. No i co? Nagle się okazuje, że pojawiła się tendencja, przynajmniej w Polsce, ludzie zaczynają powoli, ale systematycznie uciekać z miasta, z tego betonu, z tego zaduchu, z tego smogu, który potrafi przecież też bardzo negatywnie działać na nasze ludzkie zdrowie. I za te pieniążki, które mają z tych mieszkań w centrum jakiegoś miasta, kupują sobie działki, stawiają domy i zaczynają po prostu żyć bliżej natury, a nie dalej od tej natury.
Ja myślę, że taki przykład, tak jak w Polsce Odra, to przeogromny, ważny sygnał dla wszystkich, by zwrócić uwagę na to, jaki jest poziom kultury społeczeństwa. Społeczeństwa, które no trudno, żeby odpowiadało za zachowanie jednostek, no ale jednak społeczeństwo może wywierać presję na innych, w domyśle na tych jednostkach, nie do końca taką kulturą obdarowanych, by dostosować się do pewnej normy społecznej. A tą normą na pewno powinno być szanowanie. My często widzimy agresję w mediach także. Pokazuje nam się, jak jeden obraża drugiego. Na tych forach społecznościowych to już w ogóle jest horror pod tym względem, bo ludzie komentują, czują się bezkarni, jest obrażanie, jest krytykowanie. Oczywiście każdy ma mieć prawo swoje zdanie, ale może nie w ten sposób wyrażane, żeby komuś dopiec. Jak się okazuje, wielu jest takich bardzo chętnych, żeby funkcjonować w takim działaniu. A my mówimy o rozwoju wewnętrznym, który jest w gruncie rzeczy rozbudowywaniem kultury osobistej w człowieku, wrażliwości jego. Mówi się o systemie wartości, który gdy zrozumiem, poczuję, zaakceptuję, to sprawia, że ja nie zachowam się wbrew komuś, czemuś, nie będę zabijać, nie będę upokarzać, nie będę kraść, nie będę robić niczego niewskazanego, bo to po prostu nie mieści się w całej gamie branych pod uwagę przeze mnie i wykonywalnych moich zachowań. Ludziom się wydaje, że wszystko ma być dane. Ja myślę, że Państwo też miewacie taką refleksję, że zdarza się w różnych rodzinach i nawet to jest temat większej części pokolenia. Oczekuje się, że to ma być. Po prostu to ma być. Owszem, my rodząc się tu na ziemi mamy lasy, mamy rzeki, mamy pola, no i mamy jakąś organizację tego świata. Tylko że jeżeli zaczniemy systematycznie wprowadzać w to wszystko negatywność, no to w końcu doczekamy się plonów tych oczywiście wątpliwej jakości. Bo tak to jest, że najpierw działa energia. To w kółko powtarzam przy tych spotkaniach. Najpierw jest energia. Ludzie myślą, ludzie coś zrobią. Jeden zrobi, drugi zrobi, trzeci i nagle okazuje się, że już 50 coś zrobiło. A potem mamy efekty tego wszystkiego, a ludzie się dziwią, no dlaczego to się stało. Próbujemy w tej tematyce zrozumieć na przykład, dlaczego zdarzają się nieszczęścia, dlaczego są wypadki na drodze, No najprostsze powiedzenie, bo ludzie nie przestrzegają przepisów ruchu drogowego, no bo wypadki były, są i będą, bardzo często słychać. A my staramy się zastanowić, jak to jest, że jeden nawet z trudnej opresji wyjdzie bez szwanku, a drugi, jak to się mawia, ledwo się potknie o coś i już mamy ten gorszy wariant, czyli jakieś nieszczęśliwe zdarzenie. My chcemy zrozumieć, co takiego powinno być w człowieku, w relacjach wzajemnych, w relacji człowieka z ziemią, z jej naturą, z kosmosem. Co takiego powinno być, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo bezpieczeństwa i oczywiście tego funkcjonowania, bycia w relacjach, dzięki któremu człowiek nie będzie niszczył i nie odegra negatywnej roli w stosunku do niczego ani do nikogo. I jak ktoś pomyśli, że to jest abstrakcja niewykonalne, to ja oponuję, bo my dobrze wiemy, że trzeba się poważyć, odważyć na budowanie wizji społeczeństwa dobrze funkcjonującego, człowieka optymalnie funkcjonującego, a nie mówić, że tego się nie da zrobić. To się da zrobić, jeżeli się postaramy. Postarać się jak? Poprzez to, że człowiek poczuje, zrozumie drugą istotę. W tej tematyce mówimy o zrozumieniu ciała swojego, o zrozumieniu drugiego człowieka, zrozumieniu zwierząt, zrozumieniu roślin. I to nie jest tak, że tu nie ma co rozumieć, bo roślina to roślina, a zając to zając. To są istoty żyjące. Jeżeli się nie będziemy rozumieli, to skąd my możemy wiedzieć, co jest w danej chwili potrzebne, jak w danej chwili zareagować? Nam się sugeruje właśnie w temacie rozwoju wewnętrznego, że bez tego wyczuwania, bez tej wiedzy, to reakcja jest oparta głównie na rozumie, na czymś, co ktoś już przeżył i ja się o tym dowiedziałam, więc czerpię z czyjegoś doświadczenia, ale sytuacja nigdy jest nierówna tej samej sytuacji, chociaż na oko tak zwane, mogą być do siebie podobne. My powinniśmy się uczyć umiejętności swojego ja, swojego ciała, swojego pola energetycznego, swojej świadomości, reagowania spontanicznego, naturalnego, dzięki temu, że jest w nas i dzięki zrozumieniu drugiej istoty i wszystkiego, co nas otacza, co należy zastosować, żeby nie skrzywdzić, a jednocześnie, żeby sprawy mogły się kontynuować pozytywnie dalej.
My się tego uczymy. To nie jest tylko medytacja, to nie jest tylko uciekanie od problemów, jak niektórzy sądzą, ale to jest bardzo poważna forma edukacyjna, dzięki której rozumiem krople wody. Przecież Państwo wiecie o tych doświadczeniach z kroplą wody pokazujących, że pod wpływem ludzkich myśli, uczuć, słów wypowiadanych woda zmienia swoją strukturę. Jakież to piękne. Świat duchowy i świat nauki mówi, że robią to dokładnie tak samo cząstki, o których myślimy, że o, to materialne, one takie niezmienne, tak jakby w ogóle się prawie nie ruszały i nie działo się w nich coś bardzo istotnego. To nie jest tak, że one tylko są, one też są w procesie. My mamy wspierać te wszystkie pozytywne procesy na Ziemi, a w momencie, w którym dzieje się taka katastrofa ekologiczna jak z rzeką Odrą, tym bardziej świat się powinien zmobilizować, bo jeżeli cokolwiek możemy zrobić, to powinniśmy to zrobić. A na pewno możemy podnieść ten poziom kultury funkcjonowania w społeczeństwie i w relacji z Matką Ziemią. Na pewno możemy zacząć uczyć ludzi zrozumienia, współodczuwania, żeby nie powstawało kolejne pokolenie egoistów, ludzi skupionych tylko i wyłącznie na sobie. Nawet w tym temacie tak zwanego rozwoju wewnętrznego ja obserwuję, że wielu ludzi, wchodząc w tę tematykę, myśli sobie, że to jest świetna droga, żebym ja i tylko ja i tylko dla mnie, a to nie ta dziedzina. My, podnosząc poziom swojej wrażliwości i skalę rozumienia zjawisk, nawet tych, których oczami fizycznymi zobaczyć nie potrafimy, uczymy się przede wszystkim wiedzieć, co czuje roślina, zwierzę, człowiek, każda osobowość, ba, nawet postać duchowa, z punktu widzenia oczywiście ludzkiego wyczuwania. Staramy się zrozumieć, co wynika z danego kontekstu energetyczno-wibracyjnego danej sytuacji, by ta sytuacja nie przyniosła nam nieszczęścia. Staramy się wiedzieć, wyczuć, co się dzieje z nami i w nas, jaką jesteśmy istotą, czego nam potrzebuje do kompletu, do pełni funkcjonowania naszego ja. Bez tego rodzaju skali wrażliwości przynoszącej tego rodzaju nam informacje, to my traktujemy wszystko wokół siebie, jakby to było po prostu martwe.
A już i nauka, fizyka kwantowa sugeruje, że tu nic nie jest martwe. Nawet to, co ludzie zrobili, wydawałoby się odlane z żeliwa, ale tam też jest jakaś energia. Tam to jest zbiór cząstek, które w jakiś sposób się przetransformowały. A skąd my wiemy, co będzie z tymi cząstkami, jak one zmienią stan swojego bycia? No i tak samo z wodą. Ja myślę, że w tej sytuacji, kiedy już się stała ta katastrofa, to przede wszystkim wyjaśnić, kto to zrobił, bo ludzie mają ponosić konsekwencje swojej nieodpowiedzialności i braku wizji, co wynika z tego, co ja zrobiłam, bo taką wizję trzeba mieć. Coś zrobiłam, nikt nic nie widział, nie obserwował mnie żaden człowiek, ale w energii jest wiadome. Nikt nie widział, ale są tego konsekwencje, jak się okazuje, i energetyczne, te subtelne, i te zachodzące w materii. Straciło życie mnóstwo ryb, bobrów, wszystkich żyjątek związanych z wodą. Nie znam się na tym, ale podejrzewam, że i przekształciła się też struktura tej wody. My bez wody nie istniejemy. Ja czytałam niedawno opracowanie, z którego wynikało, że wielkie cywilizacje, tak jak Majowie się podejrzewa teraz, że one padły dlatego, że zabrakło wody. Bo gdy zabrakło wody, to zaczęła być agresja wśród ludzi, bo każdy chciał ją mieć dla siebie. Zaczęła się walka o wodę. I wtedy, wiecie, te wszelkie idee, którymi nawet bardzo rozwinięta cywilizacja były ludziom prezentowane i wpajane, okazały się nie do końca skutecznymi, bo powstała sytuacja ekstremalna. Taką sytuacją jest też wojna. Ktoś wypowiedział wojnę. Aż się chce zapytać, a jakim prawem? Kto komu dał prawo do wypowiedzenia wojny, spowodowania, że idzie człowiek przeciwko człowiekowi, niszczą i ludzie tracą życie. Bo ktoś wypowiedział sobie wojnę. Przecież my dyskutujemy na ten temat. Czy ktoś ma prawo aż takie decyzje podejmować przeciwko ludzkości? Bo to nieistotne, kto ma jaką narodowość. To są ludzie. I to samo dotyczy materialności naszej ziemi. Zbytnia forma wydobywania, przerost, niszczenie lasów. To, co się mówi u nas o Ameryce, głównie południowej, że tam bardzo dużo lasów się wycina, że i to wpływa na to, że zmienia się na ziemi klimat. Topnieją lodowce. Nie wiemy, jakie bakterie i jakie żyjątka się nagle obudzą. My tego nie wiemy do końca. My będziemy to przeżywali na mapie swojego życia. Będziemy głównymi aktorami tego serialu istnienia.
Ale żebyśmy wytrwali jako ludzkość i żeby jak najmniej było śmierci, bólu i cierpienia, my mamy wszyscy mieć odwagę opowiadać się za rzeczy porządkiem. A świat duchowy rzeczy porządek rozumie jako preferowanie pozytywności, która krok po kroku robi swoje, przeciwstawia się negatywności. To jest rzeczy porządek. Jedno zdarzenie pozytywne kreuje następne pozytywne. Ten rodzaj siły, stanowczości i mądrości spowoduje, że za moment będzie kolejna dawka siły i docieramy do kolejnej mądrości. Na tym polega ten wspaniały rozwój, który również nazywany jest przecież transformacją. Jeżeli tak pomyślimy o swojej relacji z tym światem, no to nagle stop. Stop energia. Przestańmy rabować tę rzeczywistość. Rośliny, które mam u mnie w moim ogrodzie koło domu, są roślinami, na które patrzą inni ludzie. One owszem są na tym moim poletku, ale my nie powinniśmy myśleć, że my jesteśmy panem i władcą wszystkiego, bo na szczęście jeszcze takiego pana i władcy na ziemi nie ma i z tego co wiem, nie będzie. My możemy tylko ze sobą współpracować na rzecz ratowania wszystkiego, co pilnie potrzebuje zmiany relacji, zastosowania mądrości na rzecz dobra wspólnego. Życie każdego z nas niby indywidualna sprawa, ale tak na dobrą sprawę my jesteśmy tu na tej planecie i wszystko, co tu się dzieje, nas dotyczy, więc nie bądźmy obojętni. Jeżeli gdziekolwiek ktokolwiek coś zauważy, to powinniśmy bić na alarm, mówiąc, że to działa na szkodę każdego z nas. Gdy pytałam świat duchowy, a czy czasami nie przekraczamy granicy wolnostanowienia o sobie, wolnej woli, to odpowiedzieli, jak wsiadasz do samochodu, a w tym samochodzie siedzi 10 osób, to masz prawo dbać o bezpieczeństwo tego pojazdu, bo ty też tam jesteś. Jeżeli wsiadasz do samolotu i zastanawiasz się nad bezpieczeństwem lotu, masz prawo to robić i bacznie się przyglądać wszystkiemu i reagować na wszystko, dlatego też tam jesteś. Inni ludzie też mają do tego prawa, bo tam są, a my wszyscy jesteśmy na planecie Matka Ziemia.
Tysiące lat temu już jogini i buddyści wiedzieli, że jest jedno życie. Nie ma moje życie, twoje życie, jest jedno życie, które dotyczy wszystkich nas. Jeżeli afektuje się w jakiejkolwiek części tej planety żywotność życia, afektuje się samego siebie. Także dojrzewa, mam nadzieję, ludzkość do tego rozumienia. Wielu ludzi ubolewa, bo przecież Wiele programów obejrzeliśmy z tej strony oceanu, jak ludzkość rozpacza w Polsce nad tym, co się stało. I niech ta rozpacz faktycznie przerodzi się w działanie, prawdziwe działanie, no i niech się rozpowszechni na całej ziemi. Elu, niech się tak stanie. Dziękuję pięknie za kolejną moją wspaniałą wypowiedź i do usłyszenia jak zwykle za tydzień. Dziękuję.
Dziękuję, do usłyszenia.